O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, panie Tadeuszu.
Nie wiem, czy pan zauważył, czuje się jesień, nie? W kościach jakoś tak, oj, liście z krzaków spadają.
A, czuję się.
Co?
Panie Tadeuszu, no cisza przedwyborcza przecież się zaczęła.
Co się stało? To co, to liść spadnie, to słychać?
No liściów, może pan o liściach mówić ile pan chce, ale dlaczego on ma z krzaków spadać? To
Ale o...
żadnych nazwisk, żadnych aluzji.
A! Jutro wybory, no tak!
Tak, jeszcze może z Olszyn.
Co? Nie, nie, broń Boże, nie!
Niech pan powie, no nie, ja proszę pana właśnie chodzę i sprawdzam, czy tu na terenie naszej, prawda, jurysdykcji, naszego komisariatu.
Skąd pan zna takie słowo jurysdykcja?
No, wczoraj mieliśmy szkolenie, powtarzaliśmy tak jak Araby te sury czy coś tam.
A, dobrze, dobrze, no.
No i proszę pana, sprawdzam, czy właśnie warunki ciszy przedwyborczej są tu. Bo tu nic nie wolno takiego.
Nie wolno nic.
Widziałem, taka baba w łopuchach siedziała. Pogoniłem, proszę pana. Widziałem tutaj niedaleko gość kwas z ogórków pił, bo kac go męczył. Mówię, won z tym.
Kwasu też nie wolno?
Nie, proszę. Przecież sam pan rozumie, cisza przed...
Cisza.
Pies się wałęsał, kazałem mu się wynosić. Szczeka tam gdzieś w oddali, proszę pana. Jak cisza, to jest cisza. Jednoznacznie dla wszystkich. Cisza przedwyborcza.
To wie pan co, to my też dzisiaj. Dajmy spokój polityce. Nie będziemy gadać nic. Niech pan jakiś temat trzeba by znaleźć, że to w ogóle nie u nas w kraju, żeby się działo.
Nie wiem nic o polityce. No nie u nas w kraju. A coś się dzieje poza naszym krajem?